W tradycji wspaniałe jest, że przechowuje w sobie pamięć dawnych dni. To, co najpiękniejsze i najszlachetniejsze, także ludzkie uczucia. Zabiegani, zapracowani, zaabsorbowani własnymi sprawami, nie zawsze mamy czas, by je sobie okazać. Są jednak takie dni, kiedy zatrzymujemy się na chwilę, by dostrzec obok siebie drugiego człowieka, spojrzeć w głąb siebie, zadumać się nad życiem. Te dni to święta Bożego Narodzenia.
W imieniu klas trzeciej geodezyjnej B i trzeciej logistycznej witamy bardzo serdecznie wszystkich, którzy zechcieli przyjąć nasze zaproszenie na spotkanie wigilijne. Zatrzymajmy się na chwilę i posłuchajmy. Za snem, za jawą, za westchnieniem rodzi się Wigilia, wyjęta ze snu, z jawy codziennej, corocznej. Z trawiastego i leśnego westchnienia rozstawia się coraz większy i coraz dłuższy stół. Przy tym stole, zaścielnionym lnianym obrusem, siadają z mojej pamięci dziadowie i pradziadowie, ojciec i matka.
Mój Józefie, bardzom słaba, sił już nie mam, iść nie mogę, coraz ciemniej noc zapada, ogarnia mnie jakaś trwoga, choć moc pańska jest nad nami.
Może tu się zatrzymamy. Już Betlejem, domy z brzegu. Pójdę poszukać noclegu. Zostań, Mario, zaraz wrócę.
Kto tam po nocy się włóczy, hałasuje, ze snu budzi?
Otwórzcie nam, dobrzy ludzie. Dajcie nocleg, nawet w sieni. Jesteśmy bardzo strudzeni. Z Nazaretu daleka droga. Przyjmijcie nas w imię Boga.
Tu nie zajazd, nie gospoda, izba ciasna, mąż w łożnicy, nie kołaczcie podróżnicy.
Ja gdziekolwiek się położę, tylko ona, moja żona, Bóg mi oddał ją w opiekę. Jej godzina dziś nadchodzi, musi spocząć, co jej rzekę. Dla serca nie ma przestrzeni, byle kącik, nawet w sieni.
Powiedziałam i nie zmienię.
Cóż, Józefie, odmówili?
Ludziom zabrakło miłości, serca ich jak zimne głazy.
Biedni są, nie miej urazy, moc najwyższa ich przetworzy i ożywi duchem Bożym.
Tu zapukam i poproszę. Gwarno tam, pewno zabawa.
Czego chcecie? Jaka sprawa? Co to za małe sanie?
Na spis do Betlejem, panie! Czwarty dzień jesteśmy w drodze. Dajcie nocleg, kącik jakiś, małżonce mej niebodze.
Ach, człowieku, idźże z Bogiem. W moim domu dziś wesele. Gości wiele, jadła wiele. Córka wyszła za celnika. Świetna partia, drzwi zamykam. Nie przeszkadzajcie weselu. Do widzenia, przyjacielu.
W imię Pana zastępów uchylcie swoich podwoi. U progu waszego domu Matka Dziewica stoi. Proszę o dach nad jej głową w tę głuchą noc zimową.
Co za śmiałość, no jeszcze czego? Musi to być nic dobrego.
Odmówili? Nie przyjęli?
W samolubstwie się zamknęli.
Józefie, widzisz stajenkę? To dar miłości Ojca, co się nade mną użalił, nad moją świętą godziną. Odtąd, nim wieki przeminą i wieczność zamknie swe wrota, ta stajnia będzie świątynią i stajenka i Golgota.
Cicha noc nad Palestyną, umęczona ziemia śpi. Lasy, góry i doliny skryły się w tumanach mgły. Skryły się w tumanach mgły.
Zbawiciel zstąpił z nieba, w jasności ziemia cała.
Dzieciątko moje Jezu, chwała Ci Ojcze, chwała.
Nie czas nam dzisiaj przebywać w niebie, gdy Bóg na ziemi się rodzi. I nam dziecinie hołd złożyć trzeba, śpiewaniem nędzę osłodzić. Przychodzimy z nieba, by radosną wieść ogłosić całemu światu, dobrą nowinę wszystkim ludziom nieść, siostrze i bratu.
Miłość to tajemnica niewysłowiona. Bóg z ludzką nędzą chętnie się brata. Wstępuje Chrystus z Ojca swego łona, jak gwiazda pokoju na niziny świata.
Cicho wszędzie, śpi świat cały, twardym snem ujęty, a na niebie gwiazdy grały, hymn do Boga święty. Tylko w polu ogień bucha, przy nim czutka mała, gra żałośnie zawierucha, czeladka czuwała. W ten skroś nieba błyśnie łuna, cudny blask się toczy i anielska dzwoni struna, strach pastuszków mroczy.
Bracia, patrzcie jedno, jak niebo goreje, znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada, a my do Betlejem, do Betlejem.
Nie lękajcie się, pasterze mój mili, bowiem wielką zwiastuję wam radość. Oto wreszcie doczekaliście chwili, która ludzkim pragnieniom czyni zadość. Dzisiaj narodził się Zbawiciel w Betlejem, w ubogiej stajence. On to świata odkupiciel, chociaż na sianku i w lichej sukience.
Cóż to, cóż to, czy się co gdzie złego stało? Czy oczy moje śpiące? Widzę, wielka gwiazda płonie i świeci jasno niby słońce.
No, i ja słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni. Nie chce rozum pojąć tego, co okiem dojrzycego, cymu się to nie śni.
Gwałtu dla Boga, niebo golec, świat się zajął, bratkowie. Wstańcie, a cem prędzej uciekojcie, bo idzie o zdrowie.
Pocekojcie, patrzcie jeno, kto z was widział, żeby niebo kiedy tak gozało?
Ja już wiem, co to znaczy. Tak jest, a nie nocy, jako wam powiem. Pan i Stwórca łaskawy nad nędzą człowieka się ulitował. Posłał na świat Syna swego, aby z mocy satańskiej nas wyswobodzić. Całe ludzkie plemię uzdrowić. I gdy się ten Syn Boży, a Mesjasz dogna obiecany ojcom naszym zjawił teraz, aby przyjął ciało, aby dyć się stało za grzechy Adama. Narodził się jako z głosu anielskiego rozumieć możecie. Oto, żeby wam wytłumaczył, o co tu wszystko chodzi.
Ba, chyba ci się zjawa śniła. Miałeś jakieś nocne widziadła. Oczy ci mgła pokryła, zmora na piersiach siadła.
Cichej, już ci tobie, miły Bartosu, jako mądrymu my wszyscy wierzymy, ale jeszcze jednej rzeczy wyrozumieć dobrze nie możemy. Czego ci anieli, co się hań zlecieli, od nas żądają? Czego one się tak radują?
No toć wam godą. Mesjasz przyszedł na świat i w tejże wesołości kazał nam naśladować siebie. Kazał się naśladować i do sopy wędrować, co by Pana przywitać.
Już ci, jak iść to iść, miejsca łoto, ale z cymiś to sztuka.
No, co do my tak wielkiemu panu, kiedy my nic godnego nie mamy?
Chyba jak charłacy, że mu z naszej pracy co darujemy.
Eee, nie taki on pon jak nasi, a żeby miał czego potrzebować. Bo on wszystko, bo jest Bogiem. Co dostałem się będzie kontentować.
Bo on na ochotę i chęć, a nie na złote patrzy podarki.
Ło to, co mu podarować, się nie turbujmy. Każdy przyniesie, co tam ma w domu. Jazda, hopy, cem prędzej gotujmy. Cy mało, cy wiele zabrawszy, w kobiele ponieśmy Panu.
I wy, drudzy, dajcie mu, co wam będzie się podobało. Pon nom, jako mało i dużo zapłaci stokrotnie, tylko mu łochotnie dyjcie, co mocie.
Jo, jakozym się pirsy pomiarkował, to mu będę jak krótko darował.
A jo kackę kacora i mąki pół wora.
A jo, kobiałce jaj pół kopy zaniosę do żony.
A jo, panu na pony, do mlycka i słodkiej śmietany.
A może i wy chcielibyście przejść się z nami do Betlejem? Weźcie co tam macie, żebyście nie chodzili po próżnicy.
Dalej do Betlejem pełni radości spieszmy się powitać Jezusa małego, który dla nas cudem miłości wstąpił na ziemię z nieba wysokiego. Dalej.
Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Co tam słychać jest na świecie? Mówcie otwarcie, bo zaraz zginiecie. Czy nikt nie czyha na moje życie? Dawno już dawno nie widziałem krwi. Co słychać w kraju? Powiedzcie mi.
Polecenie twoje wnet wykonam, panie, ale jacyś goście idą niespodziewanie. Sądząc po wyglądzie, z daleka przybyli i oto w pałacu zjawią się za chwilę.
O, zaciekawia mnie to ogromnie. Czego szukają ci monarchowie? Przyprowadź ich tutaj, może jakieś wieści bardzo ważne dla mnie z krain swych przynieśli.
Witaj nam, królu Herodzie! Dobra sprowadza nas tu nowina, bo na twej ziemi, w twoim narodzie, Panna zrodziła wielkiego syna.
Będzie to mocarz po wieczne lata, a chociaż mieczem nie wojujący, przyniesie pokój całemu światu, szczęście poddanym i panującym.
Gdzież jest ów król żydowski, który zrodzon mocą boską? Widzieliśmy gwiazdę jego, co nas przywiodła do niego.
Dokładnie nie znam miejsca urodzenia. Gdy go znajdziecie, dajcie znać z powrotem, bo i ja żyję również tym pragnieniem, by hołd mu złożyć, obdarować złotem.
A więc nam żegnaj. Wszechpotężny Panie, za Twą gościnę dziękujemy szczerze, a gdy się wszystko tak jak chcemy stanie, złożymy dary królowi w ofierze.
Rozkazuję, niech się tu zjawi wróżbita i niechaj mi z gwiazd przyszłość mą wyczyta.
Biję przed tobą, o królu, pokłony i stawiam się korny na twoje wezwanie. Nikt nie ma prawa zaćmić twej korony. Rozkazuj, pytaj, a wszystko się stanie.
Co mówią księgi, proroctwa od wieków, co gwiazdy mówią o tej porze?
Na zmianę wydarzeń nie znajdę już leku, lecz całą swą wiedzę przed tobą wyłożę. Widzę, widzę w tej krainie nędzną szopę, żłób, bydlęta, w żłobie na sianie dziecina wyciąga do matki rączęta.
A dzieje się to wszystko w Betlejemie. Tak, tam właśnie, jeśli kula nie zawodzi, dziecię królewskie się rodzi.
Co robić? Radź! Ja cię nagrodzę. Drżę cały od tej strasznej wieści. Mów prędko, od zmysłów odchodzę.
Ja, królu, nie chcę się w to mieszać. Są proroctwa. Cóż po mej radzie? Ja nie chcę przekleństwa Mojżesza na siebie zesłać ku zagładzie.
I ty to mówisz, każę zabić ciebie. Precz mi niewdzięczny. Śmierć wywróżyłeś sobie z gwiazd na niebie. Jestem mądry, nie zaniecham żadnych środków. Każę wymordować wszystkich noworodków. Ale co to?
Zna imię moje każdy, który grzeszny. Ludzką zgubę popieram, przyspieszam. Sączę w duszę jadu zgorszenie i niecę wszędzie niezgody płomienie. Rozkoszy ludzkiej, mój głód. I tu zbudować królewski tron.
Władco piekła, do nóg twych schylam się pokornie. Bądź wyrozumiały na te moje zbrodnie. Mam pałac wspaniały, mam pieniędzy krocie. Zapłacę rzetelnie, będziesz chodził w złocie.
Jestem szatanem, duchem potępionym. Tyś król i tu obrzywasz przede mną korony. Bez końca wciąż grzęzłeś w występku obłudzie. Choć szatanem jestem, lecz z tobą się brzydzę. Panowanie twoje na ziemi skończone. Tu u stóp mych masz złożyć koronę.
Co to za szmery? Kto jest w komnacie? Co to za mara w czarnej szacie?
Oto jestem śmierć, sprawiedliwa pani, mnie zawsze posłuszni są moi poddani. Nawiedzam nie tylko biednych ludzi chaty, lecz także wspaniałe królewskie komnaty.
Wszyscy uciekli, sam pozostałem, a Mara stoi, nie ginie.
Na to spotkanie dawno czekałam. Kara cię teraz nie minie.
Czy dla mnie żadnego ratunku już nie ma? Chcesz zgładzić króla i pana? Tron mój się chwieje i osuwa ziemia, o śmierci nieubłagana.
Ja Herodowi głowę ciach zetnę. Wygładzę tylko ostrze mej kosy. Będziesz wrzeszczał w niebogłosy. Tylko czyham sposobności, jakby cię tu na wieki pozbawić godności. No, Herodzie, robota moja skończona. Już nie pomoże ci żadna obrona.
Ach, witajże, pożądany skarbie drogi z nieba, gdy świat cały upragniony niebieskiego chleba.
Niech ci, Jezu, będą dzięki za Twe narodzenie, ze przez nie nasze zacząłeś sprawować zbawienie.
Niech was Bóg błogosławi, pastuszkowie mili, maleńkiej dziecinie, co słabiutko kwili. Niechaj z serc waszych znikną ciemności. Otwórzcie do serca Jezusowi wrota.
Matko Najświętszo, jo, zaraz poznam, ześ ty od Boga wybrana. Pozwól mnie proszę ostać blizuko ciebie i Pana.
Gwiazda błyszczy nad stajenką, drogę światłem znaczy. Każdy człowiek dobrej woli dziś Boga zobaczy.
O, patrzcie! Do stajenki idą trzej królowie. Idą w pięknych, drogich szatach, koronach na głowie.
Przybyłem z dalekiej arabskiej krainy, by na własne oczy ujrzeć mego Pana, by usłyszeć miłą dla ucha nowinę, która wszystkim ludziom jest dana. Odjadę do siebie, pełen mocy, wiary, ale zjawiłem się tutaj i po to, by jako królowi złożyć w ofierze tę piękną szkatułkę, co zawiera złoto.
Witam Cię, witam na ziemskim padole. Kłaniam się Tobie, Jezus, z dawna obiecany. Witam Cię śliczne, choć biedne pachole, zrodzone w szopie i w żłóbku na sianie. Składam kadzidło wonne jako Bogu i kapłanowi, co łaski w krąg sieje. Spraw, abym odtąd kroczył taką drogą, co wzmacnia wiarę, miłość i nadzieję.
Długie tygodnie do Ciebie jechałem, przez góry, doliny i morza. Jeszcze za życia na tym świecie chciałem ujrzeć Cię, Panie mój i Boże. Dziś pragnę uczcić w Tobie i człowieka, a tu ode mnie wonna mirra dla Ciebie zebrana, boś Ty z wielkiego nieba zstąpił, by cierpieć za nas.
Dzięki wam, trzej królowie, dzięki. Mój syn, który dziś się narodził, ześle wam łaski z mojej poręki, szczęściem wiekuistym was nagrodzi.
Pobłogosław, Panie Jezu, aby pokój zapanował na całym świecie, aby tylko radość była wokół. Pobłogosław nas, Boże dzieci.
Pobłogosław, Boża Dziecino, nas wszystkich na tej sali, by w odmętach złego nikt nie zginął, by nikt od dobrego się nie oddalił.
Dziękujemy serdecznie, żeście tu przybyli, aby złożyć pokłon Dzieciątku. Wszyscy rozejdziemy się za małą chwilę, rozpoczniemy trudy życia od początku.
Niech wam w pracy Jezus towarzyszy, Bóg, co się narodził owej świętej nocy. Niechaj będzie z wami w gwarze i w ciszy. Niech Bóg was sierodzi, a truchleją moce.